Dzień dobry Państwu. Jak zwykle, szanowni Państwo i miłe osoby. <laughs> To jest czytanie na najbliższe cztery dni, zaczynające się w poniedziałek dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do czwartku pierwszego sierpnia, kiedy to powinno się pokazać czytanie na weekend. Ale na razie zajmujemy się tym tygodniem roboczym, mniej lub bardziej, bo pewnie niektórzy z Was są na jakimś urlopie. U nas strasznie leje. Jest pogoda jesienna od wczesnego rana, ale to minie i znowu będzie ciepło. Także dalej korzystamy z lata, na, na ile możemy. E, popatrzmy sobie, jakie się na te dni pokażą energie. Oczywiście, przy, jak zwykle przy założeniach, e, które robimy, czyli że to jest czytanie ogólne i że czerpcie z niego w takim zakresie, w jakim czujecie, że to do Was pasuje. Ehm, tak. Oczywiście, jak zawsze też dziękuję za wsparcie. Proszę o nie, proszę też o lajki, subskrypcje. Ehm, no dobra, to jakie to będą dni? Od dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego do pierwszego sierpnia tegoż roku. Co tu nam się chce pokazać? Siedem mieczy, paź kielichów, cztery miecze, spokój. Dla niektórych wypoczynek, dla niektórych dużo spania, dużo wylegiwania się. E, nie ma żadnych wielkich arkan w czytaniu, więc dlatego też mówię o spokoju. Mamy miecze, czyli powietrze, i mamy kielichy, czyli wodę. Dobrze, co tutaj widać? Patrząc ogólnie, widać tutaj trochę takiej ucieczkowej energii, bym powiedziała. Jakbyśmy już bardzo chcieli, chciały być w tej pozycji, czyli odpoczywać gdzieś pod księżycem i mieć święty spokój. I wiele jesteśmy w stanie zrobić, żeby mieć ten święty spokój, żeby nie musieć się zajmować jakimiś trudnymi tematami i zagadnieniami. I myślę, że to jest ucieczka właśnie w stronę takiej pełnej niewinności dziecka, którą tutaj widzimy, w stronę czegoś, co nam się podoba, czegoś, co nas jednocześnie inspiruje, ale też nie za dużo wymaga. Żeby było łatwo, żeby może nawet trochę się nic nie działo, a jeśli się dzieje, to żeby to były takie Spokojne wpływy, taki bardziej właśnie przepływ niż zagmatwanie. Dlaczego mówię o ucieczce? Bo mamy siedem mieczy. Siedem mieczy jest kartą dwuznaczną bardzo. Z jednej strony sugeruje spryt i mądre wykorzystanie swoich umiejętności intelektualnych. Jak najbardziej jest to możliwe. Kiedy szukamy sposobu na coś, kiedy szukamy jakiejś, jakiegoś wyjątkowego wyrazu, kiedy zależy nam na uzyskaniu sposobu rozwiązania problemu, na który nikt wcześniej nie wpadł, drogi, którą nikt wcześniej nie poszedł. Stąd ja tutaj często mówię o skrócie, tak, czy też właśnie wytyczeniu jakiejś nowej ścieżki, która z jakichś powodów innym się wydawała niedostępna, może zbyt odważna albo zbyt skrajna, tak? To są różne nonkonformistyczne rozwiązania jak najbardziej też w to wchodzą. I tutaj zahaczamy o ten obszar siedmiu mieczy mniej przyjemny, czyli właśnie wykraczanie poza przyjęte sposoby. A przyjęte dlatego, że są w jakiś sposób zgodne z moralnością, czy też z etyką, tak? Etyka jest takim szerszym parasolem, wydaje mi się, w którym, pod którym znajduje się moralność, dlatego ja wolę używać słowa etyka. No i ostatecznie zawsze zwracamy się ku sobie i zadajemy sobie pytanie, czy ja rzeczywiście mogę i chcę to zrobić. To, co się przede mną pojawia, to takie chytre, sprytne rozwiązanie, czy ja rzeczywiście chcę się pod tym podpisać, czy ja chcę, żeby stało się to częścią mojej tożsamości tak naprawdę, bo każdy nasz wybór gdzieś tam się zapisuje w nas i, i w tym, kim jesteśmy, nawet jeżeli właśnie w Siedmiu Mieczach też jest istotna ta jawność i niejawność. Nawet jeżeli nikt nie wie o wyborze, którego dokonałam, dokonałem, to on w moich oczach, w moim jestestwie zapisuje się jako część mnie, tak? Także jeżeli kogoś oszukam i ten ktoś nigdy się o tym nie dowie i w ogóle nikt się nigdy o tym nie dowie, to to nie znaczy, że to nie wpływa na to, kim jestem. Oczywiście, że wpływa. Tak? To nie wpływa na mój wizerunek zewnętrzny, ale jak najbardziej wpływa na to, za kogo ja się uważam. Um, tutaj taki ekstremalny przykład podaję, bo to oczywiście nie musi być aż takie, nie? Ale że na przykład jestem osobą, która działa skrycie. Coś takiego utrwala nam tego typu działanie. Generalnie siedem mieczy to jest nadmiar myśli, nie? Mamy szóstkę, która jest harmonijna i wkładamy tutaj tą siódemkę, więc to jest też trochę takie dzielenie włosa na czworo. Jest ta energia rozdrabniająca, jak zawsze w mieczach. Jeszcze nie jakoś strasznie nasilona, ale już jest.
I czasami ta karta mówi, uważaj, bo lepszy jest wrogiem dobrego. Może się na tym łapiemy przy tych dwóch pozostałych kartach, że może jednak, a może jednak odpuszczę jakieś takie dziwne działania, nie? Takie tutaj mam wrażenie, że trochę chcę, chcę uciec, uciec przed skomplikowaniem, bo mało jest prostszych kart niż paź kielichów, prostszych energii, tak? Paź kielichów to jest dziecko. Przez to nie chcę powiedzieć, że dziecko jest proste, ale wiecie, o co mi chodzi. O niewinność jakąś, tak? O taki... Um, no, o jawność właśnie też działania. Paź kielichów nie jest w stanie zrobić czegoś za, za plecami. Po prostu tak jak, tak jak dzieci takie nie są, tak? Dzieci są bardzo jawne, dzieci mówią to, co myślą, więc myślę, że to nas ciągnie tak naprawdę, że chcemy mieć swobodę i działania, i myślenia, i wypowiadania się bez ponoszenia za to odpowiedzialności, bo to jest <laughs> kolejna rzecz związana z byciem dzieckiem, że właściwie wszystko możemy właśnie dlatego, że ostatecznie to nie my będziemy za to odpowiadać. Um, poza jakimiś ekstremalnymi przypadkami, tak, kiedy rezultat naszego działania bezpośrednio nas dotyka, tak, typu, że wkładam rękę w ogień, no to ja jestem oparzona, a nie ktoś inny, tak? Ale jeśli wpływam na świat, to, to nie ja poniosę odpowiedzialność, tylko ktoś dorosły. Um, więc jest tutaj, wydaje mi się, właśnie to pragnienie beztroski, pragnienie prostoty, pragnienie e, przeżywania świata w bardzo taki otwarty, ufny sposób. E, tutaj mamy rybkę wystającą z naczynia, która coś tam do nas mówi, więc też jakieś takie mm, ciągoty do tego, żeby rozmawiać też z prostymi istotami, nie? Żeby się komunikować w prosty sposób. E, żeby nie trzeba było za dużo myśleć właśnie, więc wydaje mi się, że, że wychodzimy z, z tego myślenia za dużo, bo siedem mieczy mówi o jakimś nadmiarze. Ku jednak większej prostocie, stabilności, e, może zawieszeniu nawet myślenia. Bo cztery miecze trochę są kartą snu, kiedy nie myślimy. To jest taki ochronny kokon, w którym się znajdujemy i różne szaleństwa świata i pyskówki i yy, kałoburze, yy, <laughs> szczególnie w, w mediach zwanych społecznościowymi, chociaż moim zdaniem nie powinny się tak nazywać, bo jest to bardzo, bardzo groźna rzecz de facto.
Um, to wszystko może nas, nas tak dojeżdżać, nie? I może tworzyć właśnie też ten nadmiar taki, że tak naprawdę borykamy się z czymś, co, nie wiem, nie ma w ogóle odzwierciedlenia w świecie rzeczywistym. Bardzo często tak jest. I jest po prostu burza za burzą, jeszcze sezon ogórkowy do tego. To są wszystko tak nieistotne rzeczy. Zobaczcie, co robią te media. Zajmujemy się i spędzamy mnóstwo czasu i wydajemy mnóstwo energii na jałowe klepanie tych liter w internecie, nie zajmując się rzeczywistością, nie zajmując się tym, co jest namacalne, co rzeczywiście na nas wpłynie, co rzeczywiście się dzieje, co zdecydowanie wychodzi po, poza obszar słów i deklaracji, bo już nie mamy na to czasu, bo nie mamy na to siły, bo nie mamy na to uwagi, bo w ogóle o tym nie wiemy, bo się nie interesujemy, bo zaprzątają nas jakieś małe gierki, które oczywiście są tam odpowiednio nadmuchiwane, żeby wydawały się takie super istotne, nie? Nie są. Nie są. I bardzo, bardzo zachęcam Was do refleksji nad tym, co Wy właściwie sądzicie o tej hipotezie Shapiro-Whorfa, tak, że język kształtuje rzeczywistość. Na ile on kształtuje rzeczywistość? Czy rzeczywiście kształtuje rzeczywistość? Wracam do tego, bo w sumie dużo, dużo mi to też zaprzątnęło mojej pojemności myślowej, C P U. <laughs> Było, było tym zajęte i w sumie gdzieś tam dalej, dalej jest. To jest bardzo ciekawy temat w ogóle, nie? A, natomiast nie ma, wydaje mi się osobiście, że nie ma sensu się za bardzo tym, tym wpływem języka i tego, jak język wpływa na to, jak myślimy, a potem jak to myślimy wpływa na to, co robimy. Wydaje mi się, że ten wpływ jest po prostu przeceniany. Tak? Nie trzeba być wyznawcą tej teorii, która może, ale nie musi mieć jakieś tam potwierdzenie w praktyce. No więc w czterech mieczach właśnie bardziej stawiamy na regenerację, odprężenie. Dla mnie to też jest myślenie o rzeczach wielkich. Na, na karcie z talii Rider-Waite-Smith zobaczycie postać, która leży na katafalku. I jedna z przypowieści o tym, nie wiem na ile słuszna historycznie, mówi o tym, że ona jest wzorowana na rycerzach z wypraw krzyżowych, którzy wracali do domu I, i właśnie rozważali w miejscu swojego domniemanego pochówku o życiu i śmierci. A dlaczego tam? No bo właśnie tam, zanim wyjeżdżali, był sporządzany ten katafalk, ta mm, figura leżącego rycerza na ich podobieństwo, tak? Żeby w razie jakby co, kiedy z Jerozolimy wrócą tylko prochy, czy też kości, żeby to miejsce czekało. Więc jest to odpowiednie miejsce do rozważań o rzeczach ostatecznych. Może ten spokój i to nie wiem, dochodzenie do siebie również ma zawierać w sobie wyjście poza myślenie o codzienności, o tym, co jest takie dojmujące, co nam bardzo dużo właśnie zabiera, co się tak narzuca naszemu umysłowi, po to, żeby zwolnić miejsce na myślenie o rzeczach wielkich. Niekoniecznie ostatecznych, ale wielkich. Fajnie sobie dawać taką przestrzeń, najlepiej codziennie. Dbać o tą higienę, o to nie tylko jak myślimy, ale też o czym myślimy. Hmm? Dobre, dobry czas na, na to. Więc jeżeli czujecie potrzebę ucieczki od e, pustego nadmiaru, to wydaje mi się, że to jest dobry czas, żeby przynajmniej zacząć, żeby przynajmniej przygotować się do wejścia w trochę inne tryby. No cóż, ja Wam życzę bardzo udanych czterech dni. Będę trochę mniej obecna przez następne półtora tygodnia, więc już zapowiadam, chociaż jeszcze będzie parę czytań w międzyczasie, ale zapowiadam, że mogę nie odpowiadać na maile, że pewnie będę miała ustawionego, ustawiony automat i do wszystkiego wrócę po dziesiątego sierpnia, więc jeżeli potrzebujecie czytania dla siebie, to weźcie to pod uwagę, że teraz do wtorku myślę jeszcze będę, będę odpisywać. Można sobie zająć miejsce w kolejce, czemu nie? Natomiast później, później będzie to trochę, będzie przerwa wakacyjna. Ja Wam życzę bardzo udanego tygodnia roboczego, tej pierwszej połowy. I do zobaczenia w kolejnym czytaniu, jak zwykle w czwartek. Cześć.